Skrzynek? To jest git.
Co tu jest?
Rare special item, to jest kosa normalnie.
O, tu jest ta MKUW.
No nie, ta MK.
Mogę dwie prizmy otworzyć i Snakebite'a.
Ja się nie znam na skrzynkach, otwieraj.
Bullet Queen. Bullet Queen to jest to.
Daj za Allaha.
Kurwa, nie to.
Nie, za Allaha jest ostatni.
Cancel. <laughs> Sallaha jest ostatni.
Co to jest skrzynia?
Dobra, to jest za mamusię.
<laughs>
No niestety.
Kosa, kosa.
Za mu się nie oddało.
To ładna ta CZ w sumie, szkoda, że to CZ.
To jest za tatusia.
No i co, za Allah rękawiczki? No pojebało cię?
O, to szalałem.
O, Star Trek.
O, w StatTraku.
Star Warsy? Gdzie jest?
0,5 to jest well worn.
Ej, Delta, ja mogę być twoim pośrednikiem w podpisaniu kontraktu z diabłem.
Battle Scar, zajebiście.
Możemy się umówić tak, że jeżeli obiecasz, że jak wydropisz coś fajnego, to mi kupisz gieta, to wydropisz coś fajnego.
Dobra, możemy tak zrobić.
Czy ta skrzynka jest za kogo?
Za Marcinka.
Allaha.
Zakieta.
Za Marcinka.
Za mnie? O proszę.
A co za Allahem?
O kurwa.
Ja pierdolę.
Nie ma
Pierdolę,
Ja
szans.
wierzę.
pierdolę, Marcin, nie wierzę!
Ja pierdolę.
Nie wierzę, kurwa.
Ja pierdolę!
Ja pierdolę.
Yo!
Ja pierdolę.
Boże, kurwa święty.
Ja pierdolę.
O kurwa.
No dobra, wiszę ci gieta w takim razie.
Ile to jest warte?
Ja pierdolę.
Ile to jest warte?
Ile płacisz?
Kurwa, nie mogę! Ja pierdolę!
Jaki to ma flow?
No co?
To jest Battle Scarred.
Nie ma za co, szefie.
Nie, to jest field tested.
Field test.
022, bez kitu.
0,22. Ile to kosztuje na rynku?
Ja pierdolę, nie wierzę.
Ja pierdolę.
500 zeta, jestem do przodu, kurwa, pensja Polaka, kurwa! Dziękuję ci, Marcin, dziękuję ci, Marcin.
Proszę bardzo, możesz na mnie liczyć.
Ja pierdolę.